Cześć, witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym krótkim nagraniu chciałbym wszystkich bardzo, bardzo serdecznie zaprosić na rozpoczęcie sezonu 19. Jutro streamka zaczynamy od godziny 16 standardowo. O 17 miejmy nadzieję, że ruszy sezon 19, który się zapowiada bardzo, bardzo ciekawie. Mamy dwa nowe sety dla krzyżowca, dla mnicha. Mamy bardzo mocnego Whirlwind Barba. Troszeczkę zmieni się meta związana z klasykami. Oczywiście niestety Wispot Starpact podlony z makro został, ale za to będziemy mieli nowego Bosskillera. No i będziemy mieli nową metę związaną ze speedami 110-120. Bardzo fajną, szybką metę związaną z speedami. Jeżeli chodzi o klucze niskie giery, to będzie mnich, który będzie naprawdę bardzo dobrze się tutaj zapowiadał. No i oprócz tego jeszcze barbarzyńca pod Whirlwind Barba, pod rozprucie, więc będzie naprawdę miodnie, więc wbijajcie jutro na streamka, będziemy się dobrze bawić, standardowo od 1 do 70, potem dary i potem zobaczymy, do kiedy stream, nie wiem, zobaczymy, co się będzie działo. Jeżeli będzie fajnie, będzie dużo rzeczy się działo, będzie dużo osób, to będzie dużo, jak nie, no to po prostu zrobimy te 4, 5, 6 godzin i będziemy kończyć. Dobra, to co? To by było na tyle. Aha, jeszcze oprócz tego, jeżeli ktoś by nie widział, nagranie związane z najlepszą postacią na sezon 19 z moim wyborem, więc zapraszam serdecznie na kanał YouTube. Do jutra, dobrego dropu i udanego sezonu 19. Pa, pa.